Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać mój nowy nabytek, którym jest samiczka rasy olbrzym srokacz czarny. Tak, wprowadziłem nową rasę. Powiem tak, osobiście samiczka mega mi się podoba, chociaż z początku miałem małe problemy z jej charakterem, no ale teraz już się uspokoiła. Nie będę dużo mówić nic o jej rysunku, tylko tyle, że jeżeli chodzi o jej pręgę, to ona dla mnie wymiata. Natomiast jeżeli o kresbę boczną, czyli kropeczki, no to nie są najlepsze, ponieważ ma ona ich całkiem sporo i są ze sobą połączone. Ale myślę, że jeżeli dopuszczę do niej ładnego samca, to młode powinny wyjść naprawdę ładne. Nie będę wam właśnie opisywać kresby, chlawy i tak wszystkiego z osobna, bo bym wam, was tu po prostu zanudził. Dlaczego O S C? Tak po prostu. Jakoś specjalnie się nad tym nie zastanawiałem. Stwierdziłem, że raz kozie śmierć i pojechałem po samiczkę. Powiem wam jeszcze, że samiczka jest zakocona, a termin jej wykotu to dwudziesty siódmy marzec, czyli jutro, ale przed chwilą będąc już u niej zaobserwowałem, że robi gniazdo, także niedługo powinien być wykot. Koniecznie w komentarzu napiszcie mi, co o niej sądzicie, a teraz żegnam się już z wami, trzymajcie się, cześć! No i niestety teraz już informacja odnośnie wykotu. Samiczka jest już właśnie po wykocie, który zaczął się w sobotę. Urodziła ona wtedy dwa młode, z czego niestety tylko jednego udało mi się uratować. A całą resztę młodych po prostu urodziła w nocy. Łącznie wszystkich młodych było dwanaście, w tym cztery młynarze, pięć kominiarzy i trzy srokacze, z czego dwa naprawdę ze świetnym, po prostu świetnym rysunkiem. Ten jeden później miał gorszy, no ale, no ale młode jednak nie przeżyły tego wykotu.
Był on naprawdę dla samiczki ciężki i wykańczający, ponieważ trwał około dziewięciu godzin. Samiczka miała duże problemy, aby się wykocić. Pomagałem jej w każdy możliwy sposób, jaki mogłem, starałem się. No i myślę, że na ten problem właśnie wykocenia się składało się kilka czynników. Pierwszym jest na pewno to, że młodych było bardzo dużo, bo jednak dwanaście sztuk to nie jest najmniej. Więc yy, nic dziwnego, że samiczka sobie nie mogła poradzić. Drugim czynnikiem jest to, że młode były wręcz ogromne. One nie były duże, one były ogromne. Był tylko chyba ten jeden srokacz z gorszym rysunkiem był mniejszy i jeden kominiarz, a reszta była po prostu taka duża, że no, że ja po prostu się dziwię, że, że gdzie takie młode się mogły urodzić. No, wiem, że O S C to jednak rasa duża, no ale bez przesady. No i trzecim czynnikiem, który na pewno też wniósł coś do tej sprawy, jest to, że samiczka była pierwiastką, więc mogła nie wiedzieć ona do końca, jak ma się zachować. No ale cóż, myślę, że dam jej teraz odpocząć i po prostu za jakiś czas zakocę ją ponownie. Zdarza się, no, wykot udany nie był. A, jeszcze chcę wam powiedzieć, że tego jednego młodego, którego uratowałem, czyli kominiarza, żyje, mam go w domu, sam go dokarmiam. No i po prostu zobaczymy, czy on będzie żył, czy uda się mu, czy mi się uda właściwie go wykarmić. Ale jak na razie kończy już, znaczy zaczyna trzeci dzień, bo drugi skończył. No i ma się naprawdę dobrze, jest bardzo ruchliwy i co mnie cieszy. No i tak jak mówię, zobaczymy, co będzie z drugim wykotem, ale myślę, że drugi wykot już będzie lepszy. No i tak jak mówię, dajcie znać, co myślicie o samiczce. No i myślę, że w tym filmiku to na tyle. Trzymajcie się, cześć!